Witam serdecznie w odcinku ze versus olivierx V1.5. Muszę przyciszyć grę jak zawsze, bo jest głośno jak nie wiem co. Okej. Dużo rzeczy się zmieniło. Defeat jest bardzo ulepszony. Nie ma błędów. I to jest dobrze. Final też nie ma błędów i nowe piosenki. Ech. Tego na pewno wam nie pokażę. To jest po prostu taka potężna piosenka. Oto tam są nowe asety, które ja sam robiłem.
3, 2, 1, go!
Potężna piosenka Biały versus Impostor V55. Tak jest nazwane. Wypuszczę wam około godziny 11, nie, 10. Około 10 wam to wypuszczę.
3, 2, 1, go!
Takie nic to takiego dużego nie ma. Ale dobra. Cały mod to jest takie, pewnie to będzie nazwane versus olivierx V1.5 plus remaster.
No tutaj nie zmieniłem żadnego i macie tutaj do pobrania. Tutaj nowe, dzisiaj dodałem tą oto piosenkę. Ale z tych tylko wam pokazałem tą dzisiaj. No ale wam nie pokażę. Chciałem Triple Trouble, ale coś nie działa.
3, 2, 1, go!
Nowe mapy na pewno. Też w opisie zapytam o te, jak będziecie grać w moda, to na ilu mapach jest Slower. Także normalna i demoniczna. Ale proszę nie sprawdzać w plikach gry, tylko sprawdzić. I co mam do powiedzenia? To dużo nie mam. Mod wyjdzie i V2 to nie wiem, kiedy wyjdzie. Za bardzo nie wiem, kiedy wyjdzie V2, ale pewnie przez 2 miesiące się pobawię. I pewnie we wrześniu albo w lato. Tak w połowie albo na końcu lata dostaniecie V2. Jak mi się uda, to wam później napiszę na społeczności, że czy będzie przedłużany mod, czy nie. Ale szczerze, V1 od, co ja mówię, 1.0, a V1.5 to o jakieś dużo procent jest lepsze. Zatem widzowie, ja z wami się żegnam. Ech, mod wyjdzie, nie wiem kiedy, w wakacje wyjdzie V2 i nara.